Szanowni Państwo, mamy tutaj pokój dziecinny, który jest zdewastowany, jak widać. Kobieta, tak to określimy, matka czworga dzieci. No nie stać ją na wyremontowanie tego pokoju. Nie ma mebli. Dzieci są w wieku przedszkolnym i nie stać ją na chwilę obecną na remont. To jest drugi pokój dziecinny, tak zwana graciarnia. O, sufit sobie zrobiła. O, ale tu po prostu jest tragedia. Dlatego zachęcam Państwa do wsparcia finansowego, aby wyremontować ten pokoik jeden z drugim, wstawić odpowiednie meble i pomóc tej kobiecie, żeby te dzieci mogły sobie zaprosić kolegę i koleżankę ze szkoły, żeby mogli się razem pobawić, bo to naprawdę takie są łóżka. O. Zachęcam do współpracy.